Trzy, cztery.
Witamy w naszej kuchni.
Witamy w naszej kuchni. Ho, ho, ho! Dziś będziemy lepić pierogi.
Ho.
Będą to pierogi ruskie. Nie dość, że będziemy je lepić, to będziemy je robić całe od początku.
Mhm.
Będziemy robić ciasto, będziemy robić farsz i będziemy się uczyć lepić pierogi.
To jest, to jest droga, którą będziemy... To, to jest na końcu naszej drogi.
To jest droga, którą musimy przejść.
Hmm.
Zacznijmy matematycznie, zacznijmy od obliczeń, od tego, ile pierogów potrzebujemy. Jak widzisz, mamy siedemdziesiąt sześć osób.
Całkiem spora populacja.
Jest całkiem spora populacja. Średnie zapotrzebowanie energetyczne człowieka dorosłego na dzień to dwa tysiące kalorii. Kaloryczność pierogów ruskich to dwieście kalorii na sto gram, a waga jednego pieroga to około czterdzieści gramów. Musimy wykonać obliczenia.
To wracając, mamy tak. dwa i pół pieroga to jest dwieście kilokalorii, tak?
Tak.
Potrzebujemy dziesięć razy dwa i pół pieroga.
Czyli dwa i pół pieroga razy dziesięć równa się dwadzieścia pięć pierogów.
pięć pierogów.
Zatem potrzebujemy dokładnie tysiąc dziewięćset y, pierogów.
Nie wyrobimy się w czasie antenowym.
Nie zrobimy tylu pierogów. Zrobimy mniej pierogów. Składniki na mniej pierogów wypisałam o tu, oto tu. jeden kilogram mąki, dlatego właśnie mamy dwa kilogramy mąki. Woda ciepła ilości dużo. Pozytywna energia, tego mamy aż zbyt wiele dzisiaj na planie.
Może cebula tak ze cztery.
Cebula, dlatego mamy pięć. Mm, ziemniaki, jak się jeszcze mówi na ziemniak?
Przykładowa cebula.
Pyra albo twaróg pół kilo, dlatego mamy sześćset gramów.
Ziemniak, pyra, kartofel. Prawie.
Yy, przyprawy i przyda się też olej. Zaczynamy gotowanie!
Dobra.
Pierwszą czynnością, którą musimy wykonać, będzie obranie ziemniaków oraz pokrojenie cebuli.
Co wolisz?
Krojenie cebuli.
Dobra. Wszystkie mam obrać, nie?
W sumie nie wiem.
No nie, chyba wszystkie obiorę.
Ziemniaki zostały umyte, teraz musimy je ugotować i musimy usmażyć cebulę. Chyba wybuchnie zaraz.
On coś mówi do ciebie, czy co?
Halo, przepraszam, nie rozumiem. Mamy to.
O.
Czas na cebulę.
Cebula. A, to będziemy smażyć już.
Tak. Uwaga. Cebula ląduje w woku. Cebula usmażona została. Ziemniaki się gotują, bo ziemniaki się gotują długo. Nie wiem, czy wiedzieliście, ja na przykład nie wiedziałam. W tym czasie robimy ciasto. Proszę, uczniu, mąka na stół.
Jest. Mąka. Mam ją otworzyć, czy... A, wysypać.
Robimy kubkę z mąki.
Ja myślałem, że robię po prostu tak...
Nie, absolutnie.
Dobra.
Robimy kubkę z mąki i w środku robimy dołeczek. Proszę zrób, ty zrób.
W sensie tak...
Taki dołeczek, taki pum. I tu w środek wlewamy wodę ciepłą. Uwaga, ja wlewam, a ty zagniatasz.
W sensie...
Uważaj. Czekaj. Woda poleci tu po brzegu.
Tak? Okej. O Boże, nie wiedziałem, że to jest takie trudne.
Eee.
Naprawdę nie wiem.
Dawaj więcej.
O, ucieka!
Jakie to jest śmieszne, kiedy nie ja to robię.
<laughs> Czemu ta woda ucieka? Może się zamienimy, co?
Dlaczego zrobiłeś dżdżownicę?
Czemu nie? Dobra, cof, cofam dżdżownicę.
No dobra, w sumie git.
Myślę, że tak jakby no staram się, więc możliwe, że coś wyjdzie.
No, weź to jeszcze.
Dobra, możesz dotknąć śmiało.
Teraz yy, mąka na stół.
No, no to ja to chciałem zrobić na początku, ale nie powiedziałaś mi, że to nie jest ten krok, więc tak jakby, <laughs> no, nie przeczytałem instrukcji do robienia ciasto.
Tak, no niestety to nie był ten krok. Teraz nasze zadanie to ubicie ziemniaków. Do tych otóż ziemniaków dorzucamy teraz sześćset gramów twarogu chudego krakowskiego. Mamy tutaj w garze już twaróg i ziemniaki.
No dajesz więcej.
Dobra, damy całą.
Mhm.
Jedyne przyprawy, których umiemy używać i których będziemy używać, to sól i pieprz.
Dobra, najwyżej dosypiemy. Więcej pieprzu.
Go for it. No i teraz patrz. Kładziesz sobie na rączkę.
Mhm.
Dajesz sobie farszu tak pół łyżki.
Daj se.
Dajesz se.
Mhm.
Za, wkładasz sobie go w taką dziurkę w rączce. Bierzesz to paluszkiem, moczysz sobie brzeżek pierożka
Okej, robię takie dno. Okej.
i go zaklejasz. Tak o. I robisz falbanę na brzegu. Tylko mocno musisz ściskać.
Wygląda... Wygląda jak coś, co będę potrafił zrobić. Wydaje mi się, że to już całkiem jest niedaleko do falbana.
Myślę, że to już jest prawie to.
Mm, no ten ostatni się taki zawijas niezbyt fortunnie za ten, ale jest, tak.
Jest fantastycznie. Tak.
Mamy pieróg.
Gotujemy. Wrzucamy do wrzącej wody. Dam trochę oleju.
Możesz, możesz dać. Ewentualnie możemy je po prostu mieszać i wtedy się nie skleją prawie na pewno.
Tak, będę to robić. To już wszystko w dzisiejszym gotowaniu z Radiem jeden siedem. Ugotowaliśmy pierogi. Myślę, że są piękne. Czy są piękne?
Są piękne. Będziemy gotować jeszcze, żeby wykarmić te siedemdziesiąt sześć osób. Nie będzie to zapotrzebowanie dzienne, ale jedzenie będzie.
Czy nauczyłeś się lepić pierogi?
Będę się uczył cały czas.
Świetnie. Mam nadzieję, że zrobicie pierogi też na wasze wigilię. Żegnamy się z wami i wesołych świąt.
Tak.